Cześć, witam Was w nowym filmie i tak jak widzicie, będę dzisiaj opowiadała o książkach, które kupiłam przez ostatnie trzy miesiące. Kadr jest troszeczkę inny, ponieważ mój mąż właśnie w tym momencie ciężko pracuje i maluje moją biblioteczkę, więc musimy się przemęczyć, a przynajmniej ja się muszę przemęczyć z innym kadrem, ale uspokajam, to przejściowa sytuacja, ale przejdźmy do tego, po co tu się wszyscy zebraliśmy. Ok, zacznę od y, fantastyki naukowej i tutaj mam tylko dwie pozycje. Mam tutaj Lema, y, Dzienniki Gwiazdowe, tom drugi. Znaczy to nie wiem, czy to są tomy, w sensie, czy to jest y, kontynuacja. Wydaje mi się, że ten tom drugi można czytać niezależnie od pierwszego, tak, tak, tak przynajmniej zakładam, znając Lema i jego sposób pisania, to tak mi się wydaje. Ja w ogóle zbieram te książki w tym wydaniu, chcę zebrać wszystkie, więc trochę je kupuję, wiecie, tak po prostu patrząc na to, której nie mam, a nie na opis, czy mi się podoba, czy nie. Ale akurat Dzienniki Gwiazdowe bardzo mi się podobały, więc trochę liczę na to, że, że, te, że ten tom drugi też mi się spodoba. Dalej mam coś, co było książką wyczekiwaną przez wielu, bo ona jakiś czas temu się wyprzedała, nakład się skończył i prawa do, do tej książki nabyło zupełnie inne wydawnictwo. Mam mianowicie tutaj Dzieci Czasu i to jest wydawnictwo Vesper. Oczywiście w środku mamy zakładkę, no i środek tej książki też jest, jest piękny, to jest chyba wyklejka albo wklejka, nigdy nie wiem, jaka jest różnica. No i co? Yy, o czym ta książka jest? Mamy tutaj chyba wojnę ludzkości z obcą cywilizacją, ale ta obca cywilizacja to ogromne, inteligentne pająki, co jest mega, mega w ogóle interesujące. W ogóle powiem Wam, że siedzę i nagrywam w swojej sypialni. W ogóle to, co tutaj widzicie, to jest lustrem i to jest, mam to tak wiecie, trochę przed sobą, a tu mam, mam okno, a sypialnię mam od strony ulicy, więc y, moi sąsiedzi, którzy przyjeżdżają do domu, bo mieszkam w bloku, e, widzą, że wiecie, jakaś wariatka siedzi przy oknie i gada do siebie, nie? O książkach. Nieważne. Dalej buduję swoją kolekcję Agaty Christie i mam tutaj dwie i stwierdziłam, że skupię się trochę na Herkulesie Poirot, ponieważ panno, Pannę Marple mam już w całości, a y, została teraz mm, opublikowana, znaczy w sensie pierwszy tom mm, z innej, z innego cyklu Agaty Christie został teraz y, opublikowany w, w, tej, w tej edycji i tak stwierdziłam, że muszę trochę nadgonić Herkules, Herkulesa Poirot, bo mi trochę tych książek brakuje. I mam tutaj Entliczek Pętliczek oraz Zło czai się wszędzie i podobno Zło czai się wsie, wsie, pff, I podobno ta druga powieść jest bardzo, bardzo dobra, więc będziemy czytać. Oraz, oraz mam Zło zakwita wiosną i to jest zbiór opowiadań i no, za oknem już powoli nam się robi wiosna, jak nie lato, bo żyjemy w czasach, gdzie nasza pogoda, wiecie, trochę wariuje, więc stwierdziłam, że kupię sobie to, to, ten zbiór opowiadań. Dobra, no to może teraz przejdziemy do książek, których mam najwięcej, a mianowicie literatury pięknej, chociaż teraz jak myślę, to nie do końca jestem pewna, czy ta książka, którą Wam zaraz pokażę, jest literaturą piękną, bo mam na myśli Spełnioną obietnicę i to jest chyba taka fantastyka, mm, która może ma jakiś taki romans z literaturą młodzieżową. Tak przynajmniej mi się wydaje po przeczytaniu opisu. Jest to wydawnictwo Yumeka, jest to no nie ich najnowsze wydanie, bo najnowsza książka na dzień dzisiejszy, jak to nagrywam, to jest Koty z Shinjuku i tą książkę też na pewno sobie kupię. Natomiast ym, to wyszło w lutym i postanowiłam sobie to kupić, bo lubię wydawnictwo Yumekę, a jak już jesteśmy przy literaturze azjatyckiej, to już na pewno będzie literatura piękna, to mam y, Uśmiech y, Shoko i to są tajfuny. I ja tajfuny chcę zebrać wszystkie. Mm, trochę mi tych książek brakuje, bo oni teraz, y, w sensie mm, nie kupuję już ich tak bardzo na bieżąco, jakbym chciała, więc trochę tych książek w mojej kolekcji brakuje. Mm, ta chyba jest najstarsza, której nie mam, dlatego sobie ją po prostu kupiłam. Czy pamiętam opis? Oczywiście, że nie, więc nie powiem Wam, o czym ta książka jest. Nigdy nie zapomnę, jak gadałam o mm, Psim Parku. To też był bookhaul i opowiadałam, w sensie pokazywałam książki, które kupiłam i między innymi był tam Psi Park. I ja opowiadałam o tej książce, tam wiecie, opowiadam fabułę, a potem mi ludzie w komentarzu piszą, że nie, w ogóle to, że ta książka jest w ogóle zupełnie o czymś innym. Te książki, niektóre z nich kupiłam trzy miesiące temu i one tak leżały i ja już trochę nie pamiętam, o czym te książki są. Więc jeśli gdzieś tam, wiecie, popłynęłam i, i opowiadam o książce, która nie istnieje, to weźcie mnie tam w komentarzach naprostujcie. I dalej mam książkę, o której mówiła całkiem niedawno Kinczyta, bo w jej zestawieniu najlepszych książek z zeszłego roku właśnie pojawiła się Córka weterynarza. I to jest historia dziewczyny, która no jest córką weterynarza, ale, ale jej sytuacja rodzinna nie jest zbyt łatwa. Ona opiekuje się chorą matką, ten ojciec też ma taki zawód, wiecie. No jakby dziewczyna jest przyzwyczajona do patrzenia na cierpienie i chorobę zwierząt i ona, żeby uciec od tego życia, które jest źródłem cierpień, no zaczyna fantazjować i ucieka w fantazję. To, jak opowiadała Kin o tej książce, to ja stwierdziłam, że to będzie coś zdecydowanie dla mnie, bo tutaj autorka bardziej pochyla się nad takim codziennym życiem. Uwielbiam, jak autor potrafi opisać taką zwykłą, codzienną, wręcz nudną egzystencję, ale potrafi to tak opisać, że nam, czytelnikom, wydaje się to najciekawsze na świecie. Uwielbiam taki, taki zabieg, w sensie to trzeba mieć już kunszt jakby pisarski, więc y, uwielbiam coś takiego, więc sobie to kupiłam. I dalej mam, jeśli oglądaliście Natalii film, w którym ja się pojawiłam, na końcu opowiadałam o moim ulubionym klasyku, znaczy to nie do końca jest klasyk, ale opowiadałam o książce Twardocha, więc jak Twardoch wydał nową książkę, no to musiałam ją kupić. W sensie, znaczy to nie jest tak, że ja zawsze kupuję wszystkie jego książki w ciemno, bo są takich, bo są takie, których nie przeczytałam, jak na przykład Drach. I jest kilka książek, po które nigdy nie sięgnę, bo zwyczajnie w świecie mnie one nie interesują, ale kupiłam sobie Nul. I to jest książka, której szalenie się boję, bo to jest książka o wojnie. Ja nie do końca wiem, czy to jest powieść, bo to jest chyba takie bardziej powieść reporterska. To też książka trudna, no bo mm, Twardoch był tam, siedział w okopie, rozmawiał z tymi yy, z żołnierzami, był na froncie, więc yy, no to, to tak już bym powiedziała niebezpiecznie. Cholernie się jej boję, ale też yy, czytając recenzje ludzi, którym ufam w, w zakresie literatury, mówią, że jest to też literacko bardzo dobra książka, że jest to po prostu kawał dobrej literatury. No więc jakby musiałam, okej? No i też muszę powiedzieć, że ona jest przepięknie ta książka wydana. Bardzo mi się podoba ta grafika z tyłu. Jakby to jest zdecydowanie taki mój, mm, mój styl, taki wiecie, artystyczny. Bardzo lubię takie rzeczy. Okej, jeśli chodzi o literaturę piękną, ale taką właśnie w kierunku klasycznej, to mam tutaj, chodzi mi o Williama Faulknera, no i to jest nazwisko znane. Cieszę się, że one, te książki jego zostały przetłumaczone. Chyba będzie ich więcej. Jak na dzień dzisiejszy mamy dwie, Światłość w sierpniu oraz Gdy leżę konając. I muszę Wam powiedzieć od razu, że bardzo, ale to bardzo jestem szczęśliwa z tego, kto te książki tłumaczył, bo mamy tutaj Jacka Denhela, który no jest literatą, jest pisarzem.
Oraz jego męża Piotra Tarczyńskiego. I ja Piotra bardzo lubię słuchać, bo jestem fanką podcastu amerykańskiego. A jak już jesteśmy przy dużych nazwiskach, to mam tutaj książkę, która za mną chodziła. I jak zobaczyłam, jak to jest wydane, to po prostu ja jako sroka okładkowa no nie mogłam się powstrzymać, bo mam Decameron. To cacko kosztuje chyba dziewięćdziesiąt złotych albo osiemdziesiąt, już nie pamiętam, ale dużo. Jak na książkę to dużo. I na początku miałam takie nie, nie kupię, bo, bo ostatnio jestem cebulą, nie, bo coś tam. Ale no jest to bardzo dobrze wydane. Po pierwsze, ona jest ogromna, ta książka, jest wielkości do mojej głowy, nawet większa. I ten środek, patrzcie na to. Okej, dalej. Ostatnio opowiadałam Wam o Edenie i w, w wrap-upie mówiłam o tym, że sięgając po drugi tom, okej, kończymy tą przygodę, było fajnie, ale to już koniec. Ale po przeczytaniu tej, tego drugiego tomu stwierdziłam, że nie, ja muszę czytać dalej, muszę, z-, nie wiem czy całą serię, ale na pewno idziemy w to szaleństwo dalej, brniemy. No i mam tom trzeci i ach, no cieszę się, po prostu się cieszę i, i zobaczymy, co będzie dalej. I jeszcze mam kilka książek, ale to już nie będą powieści. I ta książka, którą teraz trzymam w ręku, trochę się biłam z myślami, czy w ogóle ja Wam ją pokazywać, bo nie wiem, czy kogoś w ogóle to zainteresuje, gdyż tak zdaję sobie sprawę, że ja obracam się w mojej bańce informacyjne, informacyjnej dotyczącej zdrowia psychicznego i, i to jest coś, co mnie interesuje, ale zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy tak mają. I mam tutaj Niespokojny umysł. I to jest bardzo ciekawa pozycja, bo jest to książka o ym, chorobie dwubiegunowej, afektywnej dwubiegunowej, tak to się chyba nazywa, w skrócie H A D. To jest o tyle ciekawe, że autorka jest i terapeutką, a jednocześnie sama choruje na tą chorobę. Przeprowadza nas przez tajniki tej choroby i z perspektywy kogoś, kogo zadaniem jest leczyć, i z perspektywy osoby, która sama choruje. Strasznie mi się to podoba. No i dalej mam książki, które niekoniecznie kupiłam, a właściwie je dostałam <laughs> od mojego męża, w takim sensie, że no robimy, tak jak widzicie, robimy remont. Teraz właśnie no, siedzę w sypialni, a nie w swoim dotychczasowym miejscu, gdzie nagrywam. To jest dla nas trochę takim powodem do tego, żeby przejrzeć niektóre rzeczy, dlatego mój mąż, malując swój pokój i po prostu no, wynosząc te rzeczy, miał możliwość zrobić remament i stwierdził, że nie wszystkie książki chce mieć, te, które ma, bo to, że u mnie są książki, to jest jedno, ale on w swoim gabinecie też ma swoje książki.
Chociaż niektóre jego też u mnie leżą. Nieważne, w każdym bądź razie mm, zapytał się, czy chcę. I ja niektóre jego książki chciałam i ta, teraz Wam pokażę, bo mam tutaj wydawnictwo Bosch i teraz Wam właśnie pokażę te, które będą od dzisiaj w mojej biblioteczce. I mam tutaj Wycie w ciemności i jest to historia literackich wilkołaków. Ja nie wiem, czy wszystkie te książki przeczytam od deski do deski. Raczej są to książki takie, że jeśli będę chciała coś sprawdzić albo coś się dowiedzieć, to będę po nie, wtedy po nie sięgać. I mam tutaj właśnie mitologię słowiańską. Tą akurat książkę może przeczytam od deski, od deski do deski. Bestiariusz słowiański. I mam też drugi tom Bestiariusz, Bestiariusza. I też muszę od razu Wam pokazać, że y, lubię te książki tak po prostu nawet przyglądać. Nie, nie tyle co czytać, co, co oczywiście też jest ważne, ale y, uwielbiam to, jak, jak one są wydane, jakby te grafiki są takie, wiecie, mm, no mają swój styl. Jakby ta kreska jest bardzo charakterystyczna. Dalej mam W górach przeklętych, Wampiry Alp, Rudaw, Sudetów, Karpat i Bałkanów. Jakby wampiry to jest w ogóle taka postać, ja już też niejednokrotnie o tym mówiłam, że wampiry to jest taka postać literacka, którą ja bardzo lubię. Nie wiem dlaczego, ale wzięłam Święci i Biesy. Żywoty świętych to nie jest coś, co, co mnie interesuje i nigdy chyba nie będzie. Ale w mm, fantastyce same anioły na przykład są często wykorzystywane jak, jak na przykład u Jadowskiej, więc y, stwierdziłam, że, że wezmę. Nie wiem, może kiedyś przeczytam, nie wiem, po prostu, po prostu mi się ta książka spodobała i jakoś tak, nie wiem, mówiła weź mnie. No. Mam jeszcze Duchy polskich miast i zamków oraz Księgę Smoków Polskich. Wzięłam. Może kiedyś będę potrzebowała znaleźć jakiegoś smoka, więc tak, trochę tych książek jest, ale powtarzam, to są książki, które przypływały do mnie w przeciągu ostatnich trzech miesięcy, więc nie wydaje mi się, żeby było ich aż tak dużo. I co? W komentarzach proszę pochwalcie się waszymi zdobyczami albo napiszcie mi tytuł, o którym byście chcieli usłyszeć jak najszybciej. Postaram się spełnić waszą prośbę, ale nie mogę niczego obiecywać. I co? W opisie tego filmu znajdziecie mojego Goodreadsa, gdzie Was zapraszam, oraz mojego Instagrama, gdzie Was również zapraszam. No i przypominam, że mamy marzec, a więc czytamy Expanse, pierwszy tom, czyli Przebudzenie Lewiatana w Nakładowym Klubie Książki. I to by było na tyle. I widzimy się w następnym. Cześć! A, i jeszcze jedna informacja. Ostatnio weszłam w mm, szczegóły, nie szczegóły, jak to się nazywa? Statystyki, statystyki kanału. I ja tam nie wchodzę, bo ja nie umiem tych statystyk dobrze przeczytać, w sensie wyciągnąć z nich jakichś, nie wiem, wartościowych dla mnie informacji, więc ja tam nie zaglądam, ale rzuciło mi się oczy, że pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt procent ludzi, którzy ogląda moje filmy, nie subskrybuje. Więc teraz, jeśli mogę, to chciałabym Was prosić o subskrypcję. Jeśli tego nie zrobiliście, to będzie mi szalenie miło, jeśli tam zasubskrybujecie. Jeśli uważacie, że na to zasłużyłam oczywiście. I tyle. Widzimy się w następnym. Cześć!